No chłopacy, no. Ja pierdzielę. O co chodzi z tym rynkiem? To jest wszystko jakieś takie je- jedno wielkie jojo. Dosłownie. Pokażę wam, ja wam pokażę. Jeszcze na początku muszę pokazać. Skins Monkey. Strona do wymieniania skinów. Kupić skiny można z naklejkami, na przykład takimi. Chcecie, to se kupcie. Link w opisie. Co ja mam wam przedłużać? Jeszcze gadać o tym? Nie będę wam gadał, pokażę wam. Patrzcie. No, co to jest? Co? To jest normalne, że ktoś przychodzi i mówi tak, o, coś tam, i se kupuje milion roksów? I co? I to trzeba tolerować? Zgadzać się z tym? Czy tak ktoś robi? Nie wiem. Imo spoko. <clears throat> Albo to na przykład. Panato. To jest normalne? W ogóle to wczoraj jeszcze zdążyło spaść do czterdziestu i znowu odbiło. <clears throat> To jest normalne, że tak się dzieje? Czemu to jest już tutaj za pięćdziesiąt? Gościu, czemu to jest tak poustawiane? Albo to, no co to jest? <clears throat> Co to ma być? Co to ma znaczyć? To jest ludzkie, że tak jest? I to, to nie jest tak, że wiecie, że no se ktoś kupił i stoi. Nie, to jest tak, że ktoś kupił, potem ktoś sprzedał i znowu ktoś kupił. Walka, bogowie walka. Reszta itemów, tak o, różnie. Jedne są fajniejsze, inne są gorsze. Cloud nine też ktoś kupił, jak widzę nawet. Ale nie dużo, ale trochę kupił. Ile kupili? No. Kupił, kupił. Tu sprzedał, tu kupił. Znaczy nie sprzedał. Wystawił. Matulo jedyna, przenajświętsza. A Sztokholm osiemnaście pięćdziesiąt. Już było siedemnaście, było już szesnaście. A ty dalej w dupie. Yy, taki rekin. Ale nie, no chodzi mi o to, chłopacy, że tu jest tak zwany styczeń gotowania. Nie wiem, czy tak jest. Nie chcę tak mówić. No, no ktoś kupuje to wszystko. Ale no dużo razy już tak kupowali. <clears throat> To nie jest tak, że jutro jest luty. Nie wiem. Ja już, ja, mnie się już nie chce wierzyć, że ten luty cokolwiek przyniesie. Już mi się nie chce w to wierzyć. Przez chwilę w to wierzyłem, już w to nie wierzę. Ogólnie. Wszystko spadnie do złotówki. A ja głupi nie wyprzedaję. T F, T F, tylko dokupuję. Dwubiegunówka, widzowie. Dwubiegunówka.